Wiódł najkrótszy szlak i w kajdanach szli konfederaci, mogiłami znacząc polski kraj.
Coś dalej. Oczywiście do wagonów podstawionych bydlęcych, do wagonu przydział miejsca, drzwi zasunięte, okna zamknięte, prawda, założone zabezpieczenia, jak to się mówi, zaśrubowane i koniec. I koniec. I co dalej, to nic nikt nie wiedział co. Jedynie można było wnioskować rodzicom, jak opowiadali, wśród tych żołnierzy byli żołnierze prawdopodobnie też tacy, którzy wiedzieli, o co tu chodzi. Więc mama bierze to, co uważała. Między innymi wzięła, znaczy nie tyle wzięła, tylko poszła do sąsiedniego pomieszczenia pomodlić się. Obraz był Matki Boskiej Częstochowskiej. No ten zaraz poleciał, prawda, co tam będzie, ucieczka czy nie? Mama modli się, a ten mówi, że nie ma czasu. U nas też się modlą, to może wziąć ten obraz. No i tym sposobem wzięła obraz, ale jak wsiadaliśmy do tego wagonu, to na miejscowi NKWDziści, którzy pilnowali wsiadania, zabrali ten obraz i wyrzucili w śnieg. No to jak tak, to tak. No i załadowali nas do tego wagonu. Pamiętam, bo jechało się długo, prawie miesiąc czasu, że nam przydzielono półkę, bo w wagonie tym towarowym były półki. I nam przydzielono półkę. I rozpoczęła się jazda. Jazda. Właśnie. Pamiętam opowiadanie, jak syn przychodzi do łagru, do tego budynku i mówi, żeby pójść, bo z ojcem był w pracy, ojciec nie mógł dojść do tego budynku. Syn jako młodszy jakiś czas go podpierał i niósł. Ale ojciec mówi, już niedaleko, to ty mnie zostaw, niech ktoś przyjdzie pomóc nieść do baraku, do tego łagrowego. Oczywiście poszli, a ten już nie żyje. Takie były momenty.
Ponieważ głód i choroby niszczyły tam na miejscu, to co jakiś czas, no powiedzmy prawie, że codziennie ktoś ginął, ktoś ginął, umierał. Z wycieńczenia i z choroby ja dostałem, może gdzieś w jakiej literaturze będziecie czytać, owrzodzenie na całym ciele. Cynga swoją drogą, ale owrzodzenie na całym ciele. Wiadomo, nie było możliwości, jak to się mówi, mycia się, żadnych środków nie było. Jeżeli ktoś wziął, to dobrze, a jeżeli z domu jeszcze. A tak nie było. Więc ja zachorowałem na tą cyngę raz, a po drugie na to owrzodzenie. Z tym, że pamiętam, że najgroźniej, bo to bardzo długo później jeszcze trwało, owrzodzenie głowy. Jedna rana, jedna rana. Oczywiście na całym ciele. To moglibyśmy chyba dzisiaj nazwać gronkowiec, czy ja wiem, jak tam nazwać. Ponieważ już byłem na wykończeniu, to NKWD-zista. Pamiętam, utrwaliło się w pamięci, było dwóch takich odwiedzających barak, czy sprawdzali, czy wszyscy są. Zajcow i Kabanow. Więc mama chciała zostać ze mną. NKWD-ziści powiedzieli, nie, ty idź, bo ty musisz pracować, ty jesteś przypisana do pracy, a on все равно ciebie podochnie. No i zostałem. Zostałem w sąsiednim pomieszczeniu ciemnym, gdzie już byli nieżywi. Ja instynktownie rękami macam, co wokół jest. Ponieważ w łagrze tym paliło się drewnem i tego z drewna spalonego było bardzo dużo, bo trudno było posprzątać nawet. Znalazłem to drewno, prawda? I po prostu instynkt każe coś do jedzenia. Więc złapałem, jest możliwe do jedzenia, a jest. No wiecie, ten węgiel, który do grilla się kupuje, prawda? No i następny, następny, następny. I to nie był chleb, tylko węgiel. A ponieważ ja miałem biegunkę, tą syberyjską, z którą praktycznie się nie wychodzi, węgiel mnie uratował. Nie było chleba, ale węgiel mnie uratował.
Przychodzą na wieczór, a ja żyję. No to chodź tu. I tak moja gehenna zaczęła się życia, jak to się mówi, drugiego, bo już powinienem nie żyć, ale był problem ze mną, bo ja cały czas szukałem tego węgla. Nieraz wyciągałem prawie jeszcze ciepły, gorący, wyciągałem, byle tylko coś zjeść. Ale proszę bardzo, może ja za bardzo o sobie samym powiedziałem, bo to jest wielkie przeżycie moje. Zapamiętają nasze pany. Pomiot psy, atamany. Ataman to jest przywódca wojskowy pododdziału, tak? Pomiot psy, atamany, pomiot polskie pany. Zapamiętają sobie polskie pany.
No to chyba już, bo tak, bo jest taka sprawa, dużo by można opowiadać, ja chyba panu
Tak, bo ja mówię, że to było 6 lat, niechby odliczyć 1/3, to ja mogę cały czas opowiadać i opowiadać.
to trochę państwu, trochę może jeszcze kiedyś powtórzymy ten temat i tak, no chyba, że jakieś pytania jeszcze są, to proszę, ale w każdym razie
Tak. Chyba że są jakieś pytania szczegółowe, ja wiem, może śpieszymy się do domu.
ale widzę, że państwo też mamy.
Trudno, dom też jest potrzebny.
No w takim razie dziękuję panu Eugeniuszowi, brawo, tak.
Dobrze, dziękuję bardzo. Za wytrwałość dziękuję. Dziękuję.
Tak, dziękujemy bardzo. No i chciałem ewentualnie panu Eugeniuszowi, co rocznik panie Eugeniuszu wręczyć panu, tak?
Dobrze. Dobrze, dziękuję bardzo.
To ten mróz teraz nie przeszkadza.
A co tam taki?
Proszę, na pewno go nie ma chyba, tak?
To coś trzeba będzie przeczytać o roczniku.
No. No, oczywiście, tak, tak.